Hola, ¿qué tal? Witajcie ze słonecznej Hiszpanii. Ja nazywam się Bartosz Zawadzki i jestem agentem nieruchomości w Alegria. Alegria jest profesjonalną agencją nieruchomości oraz firmą deweloperską operującą na Costa Blanca oraz Costa Calida. Dzisiaj chciałem pokazać mieszkanie w pierwszej linii brzegowej. Mieszkanie kosztuje tylko 124 900 euro. Mieszkanie jest do remontu i jest bardzo dobre na tak zwanego flipa. Znajdujemy się tuż przed budynkiem. Budynek jest z 2001 roku. Na dole jest restauracja, samo mieszkanie znajduje się na pierwszym piętrze. Tak jak wspominałem, jest w pierwszej linii brzegowej. I zaraz obok mamy małą zatoczkę, a nieco dalej plażę Los Locos. Mieszkanie znajduje się na końcu Avenida Habaneras, a tutaj jest też nasza nowa inwestycja Alegria Residential 12. Po wejściu do bloku mamy dosyć obszerną klatkę schodową, bardzo zadbaną. Budynek jest całkiem świeży, z 2001 roku. Musimy dostać się na pierwsze piętro. Znajdujemy się już na pierwszym piętrze, za chwilę wejdziemy do mieszkania. Mieszkanie składa się z salonu, oddzielnej kuchni, dwóch sypialni, dwóch łazienek oraz małego patio, które może służyć jako schowek na rowery bądź pralnię. Zastosowań jest dosyć sporo. Po wejściu do mieszkania od razu po prawej stronie mamy pierwszą sypialnię. W sypialni jest wbudowana szafa, którą oczywiście możemy zagospodarować we własnym zakresie. Idąc dalej mamy pierwszą łazienkę z prysznicem. Zaraz obok mamy drugą.
Z wanną, prysznicem, ewentualnie można zastosować inne rozwiązanie po remoncie. Następnie mamy oddzielną kuchnię, którą możemy spróbować połączyć z salonem. Jest to teraz bardziej popularne rozwiązanie. Wtedy też zwiększymy przestrzeń, przynajmniej wizualnie. No i zaraz obok kuchni jest niewielkie patio, które może służyć jako pralnia, bądź też możemy tutaj składować różne rzeczy typu wózek, rowery. Przechodzimy do salonu. Salon jest dosyć obszerny. Obok salonu jest druga sypialnia, która ma okno na patio. Jeżeli ktoś potrzebowałby większej przestrzeni, można byłoby spróbować drugą sypialnię połączyć z salonem oraz kuchnię. Wyjdźmy teraz na balkon. Z balkonu mamy niezakłócony widok na morze. Jest to pierwsza linia brzegowa oraz z balkonu też bym chciał Państwu powiedzieć kilka słów na temat kosztów. Samo mieszkanie kosztuje 124 900 euro. Do tego trzeba doliczyć podatek 10%, notariusz około 1200 euro, kancelaria prawna 990 euro. Mieszkanie plus koszty to jest wydatek około 140 tysięcy euro. Do tego doliczyć trzeba oczywiście remont tego mieszkania. Średni koszt remontu może wynieść około 20 tysięcy euro. Wszystko zależy od tego, jaki zakres prac Państwo chcą wykonać w mieszkaniu, czy remont będzie wykonywany przez ekipę, z którą współpracuje Alegria, czy też Państwo będą sami wykonywać ten remont, bo mają Państwo możliwości takie, więc ten koszt jest bardzo, bardzo zależny od wielu czynników, ale licząc średnio około 20 tysięcy euro powinien wynieść całkowity koszt remontu. Po wykonaniu remontu można mieszkanie wystawić za około 20% drożej i 20% pierwotnej ceny, no albo cieszyć się widokiem, samemu cieszyć się widokiem morza. Mamy bezpośredni widok i ekspozycję na południe. Zatem do zobaczenia w Hiszpanii. Hasta luego.